Witam, z tej strony Marsjanek. To jest kolejny odcinek z serii Minecraft Floating Island Survival 2. <clears throat> Trochę jednak nie udało mi się skrócić dużo tej nazwy. I w poprzednim odcinku tak szybko się pożegnałem, a to nawet jeszcze 14 minuty z 15 nie było, więc przepraszam, za takie szybkie pożegnanie. No, ale przestraszyłem się nieco, bo mój zegarek chyba się popsuł i pokazywał zupełnie co innego. Także od razu przepraszam za błąd. Kurczę, co ja. No i robi nam się noc. Tak, smutna wiadomość. Night. <clears throat> Nie fajnie. No to tak, co dzisiaj mamy zamiar zrobić? <clears throat> Dzisiaj mamy zamiar. Co? Dobrze, to popatrzmy. Połącz wyspę masami. Połączymy. Nie wiem, czy wszystkie, ale połączymy przynajmniej jedną na pewno. Zrób farmę ze wszystkimi nasionkami. To nie, na razie dzisiaj nie. Dwupiętrowy dom z szyb. Muszę to zmienić. Dwupiętrowy dom po prostu. Pomyśli się. Zrób ceglany komin. Nie wiem jeszcze, gdzie jest glina. Jak ją spotkam, to wtedy znajdź wszystkie ukryte skrzynie, no to na koniec chyba. Nie, na koniec <clears throat> spawnerów poszukamy. Wiem, gdzie jest chyba jeden spawner, bo na trailerze tej mapki, chyba w tej wyspie. Tu jest miliardy silverfishy. Naprawdę widziałem w trailerze, jak tam naprawdę go goni tyle silverfishów, że po prostu łomatko. Znajdź wszystkie spawnery, znajdź płytki jukeboxa. Tak, płytek i jukeboxa będziemy mogli poszukać. Ale. Nie wiem, jak je spotkam, tak może gdzieś będę kopał i je przypadkowo spotkam, to no fajnie będzie. Oj, a tu przecież są szkła, co ja robię? Cieszę się bardzo, że mi wystarczy tych desek. Jup, jup. No chodź. O. No, już nie. A, tak. No dobrze. To zaraz skończymy domek. Na pewno to zrobimy. Malutki, ale swój. Nie będzie dużych tu okien wcale. Będzie jedno takie okienko. Albo w ogóle nie będzie, bo to jedyne oko na świat, nie wiem. Dobra, zrobimy gdzieś takie pewne poczwórne okna, czyli zrobimy tak. Tak. I czyli jak mają być poczwórne, to tak, tak. To już jest poczwórny.
Ja tam kogoś widziałem? Nie, to chyba była zachodząca gwiazda. A, nieważne. Dobra, tu zrobimy tak, tak i tak. Dobrze. Teraz zrobimy <laughs> na razie schodki z gravelu. O, jak starczyło pięknie. Nie, jeszcze nie ma potworków, musimy zrobić domek, przepraszam. A tak szczerze mówiąc, trochę wstyd, ale boję się trochę tych potworków. Nie wiem, z Krzyśkiem to grałem, to tam normalnie się nie bałem, no bo to ktoś zawsze jest, nie? Ale tutaj na tej mapie się trochę boję tych potworków. W ogóle ja się w Minecrafcie trochę boję potworków. No ale co? Już nie będę tego ukrywał non-stop. No. Ale na przykład SKKF, bo <laughs> oglądam różne te takie serie. SKKF też się no tam czasami bał tych swoich potworków, robił zabezpieczenia, au. I tak dalej. Nie wiem. Może wstyd trochę, <laughs> ale... Patrzcie, jaki barier. Bajer. Oje. <laughs> Gra. Je. Subcio! Dobra. <laughs> Co ja nawet tego nie zrobiłem? O, i teraz cały sprzęt trzeba będzie wnosić. Oj, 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 jak nie fajnie. Dobra, bierzemy to. No. Dobra, idziemy do domciu. I wszystko tu stawiamy. Hop. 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 Ładnie. Trzeba będzie drewno naścinać. Dwie pary drzwi. O. No i teraz kłopot. Kłopot, kłopot. No, ponieważ nie mam piasku na szyby. Masakra. No ale co ja zrobię? <coughs> Przepraszam. Kichnąłem sobie. Dobra, schowam cobblestone'a, miecze. Gravel schowamy. Patykę schowamy i tabliczkę schowamy. A to się zawsze może przydać czy coś. No to pójdziemy kopać piasek. Tylko piasek jest tu, tak? To zaraz go wykopiemy.
Mogliby zrobić na przykład takie zadanie. Zatamuj wszystkie wypływające z wysp źródła wody. Czyli na przykład to jest to przejście takie wodne, nie? I tam wypływa ta woda. O, takie coś na przykład. I takie też. To zatamować to wszystko i to by było fajne nawet zadanie. Takie fajne wymyślne nawet. Ale by było banalnie proste. <laughs> Jaki śmieszny domek. Dobra. Kopiemy dalej. I. Nie mogę. A! Dobra. I. Nie mogę. I. Nie mogę. Ale to mogę. I. Nie mogę. Dobra, wpływamy. Ojej. Chodzić po to wszystko teraz. 12. Idealnie. Właśnie tyle chciałem. Aha. No i teraz pytanie, czym ja to przepalę? Trzeba będzie chyba nacinać drewienka. No nic, na razie włożę drewno moje pozostałe i idziemy nacinać. Czy jakieś drzewko moje tak, urosło to. Zero innych oznak życia. Chwila. Czy ja miałem... Nie, jakości nie mam na razie. <laughs> Przejść potworków jeszcze nie. To na pewno nie urośnie. A niech rośnie to. I tak mi zaraz stracę to przecież. Niech zero. What the f... Jest. <laughs> Dobra, ścinamy to drzewo. Dobrze. Oj, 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 chyba limit się niedługo będzie kończył. Nie włączyłem znowu stopera na ślepo. Kameruję. Oj, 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 za mało. Nagle lagi mnie złapały coś. Dobrze, niedługo będę kończył gdzieś tak za dwie, troszkę, no dwie, 5 minutek będę kończył. Jak jest teraz 10 minut, to nieźle będzie. Nawet jak się o sekundę. To będzie już za dużo. Dobrze, no i już mamy okna, bo w taki sposób zrobimy to. Już jest. Raz, dwa, trzy, cztery. Skoro na jedno, starczy nam. Zostanie nam jeszcze nawet. Zobaczcie, no zostało nam jeszcze pięknie. I jedno szkło. Może kiedyś się przyda. Oj, nie tu. Ła, ła, ła. Dobrze, początek domu jest. Zapomniałem o drugim piętrze. Ach.
Chociaż w sumie... Nie, o, wstaje dzień. Świetnie, mam jeszcze jeden pomysł tylko. O, tak. O jeny, no. Muszę mieć zawsze dirta przy sobie, bo nie wytrzymam. Bez dirta. Dirt niezbędnik. Okej. To zniszczymy. Ej! Ej! Idę cały czas na bok. Chodziłem cały czas na bok. Coś mnie zmuszało. A ja nie trzymałem już ten. Taki lak pewnie. No. Dobrze. Zniszczymy to. Wejdziemy po te... Albo dobra. Tu zrobimy płaski teren. I... Już. Raz, dwa. Raz, dwa, trzy. Tam trzy, tam trzy. Ja. O. Dobrze. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. I będziemy mieli dwupiętrowy domek. Za chwilę. Oh yeah. Okej. Ile tu mamy? 6. 8. Nie fajnie. Nie fajnie strasznie. Na pewno nam nie starczy. Dobrze, ja już tylko to zrobię. Dobrze. Jeżeli ten odcinek będzie krótki, ponieważ nagrywałem na ślepo, to serdecznie przepraszam i od razu zacznę wrzucać drugi. Dobrze. Dziękuję za oglądanie, <laughs> za obejrzenie filmiku, przepraszam za błędy. Tak, subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie. No, cześć.